Witam wszystkich serdecznie. Chciałam powiedzieć, że lecimy do Marcina dzisiaj troszeczkę później. Gdzieś Alan był, ale schował się. A jest tutaj. Jedziemy do Marcina. Oczywiście biorę tą puszkę, może da temu kotu tą puszkę, która nam jakoś nie podpasowała. Zobaczymy, czy będzie chciał Marcin tą puszkę przejąć po nas.
Marcin pewnie nie. A co do kota, to zobaczymy, no.
<laughs> Myślisz, że kot będzie bał?
Ja myślę, że tego nawet kot nie będzie chciał zjeść.
Zobaczymy, bo naprawdę smak jest fatalny tego.
Ale tam są bezdomne psy, także.
Bezdomne psy na pewno się tym mogą zainteresować.
Dobra, lecimy?
Pozdrawiamy. Tak.
No tak, zachodzimy na kuchnię, zobaczymy, co tu się dzieje. Znowu jesteśmy u Marcina, jakby ktoś nie rozpoznawał.
Nuda, nuda, nuda. Znów to samo.
Ewa generalnie przygotowuje sałatkę warzywną. Tam Marcin już na rybę po grecku, tak Marcin? To do tego są te warzywa starte, tak?
Po grecku tak.
Czyli klasyki wigilijne po prostu. A jeszcze mam takie pytanie, bo to mnie tak czysta, czysta ciekawość. Czy...
Więc żeby ci ją zaspokoić, mak jest na kompot.
Nie odpowiem. <laughs> Nie, chodziło mi o to, czy wszyscy goście coś przynoszą?
Nie wiem. Znaczy się w sensie jedzeniowego?
Tak, jedzeniowego, tak?
Nie. Nikt nie przynosi nic.
Czyli co, tylko my?
Tak. No taka historia.
No to dawaj, trzeba zwiększaj ruchy.
Widzisz, Ewa, wyszło na to, że my tu swoi, a nie goście po prostu.
No nie. No to widzisz, to jest plus. Tutaj podrzuciliśmy mięso to z puszki, które stwierdziliśmy, że jest tak beznadziejne, że nie da się tego jeść, a z tego co widzę, to już się zdążyły zainteresować lokalne mrówki. Psy i koty nie za bardzo cokolwiek wzięły, ale mrówki widzę, że są i to jest ich całkiem sporo. Czyli mają co robić. A tutaj widzę, że prace trwają, przygotowywane jest miejsce. Uprzątają ten teren tutaj i będą coś robić zapewne. Nie wiem, może jakaś Jakaś kapliczka ichniejsza albo coś innego. Wszystko jest ładnie odgrodzone i uprzątnięte.
Nie, no to jest chyba rozwalona kapliczka.
No nie wiem, no ale uprzątnięte, coś to dzieje się, tak?
Coś ktoś coś tutaj robi.
Coś tutaj się dzieje. O, szybki rzut okiem. W chińskim sklepie idziemy sprawdzić, czy mają coś na przeziębienie.
Znaczy ja wam powiem, co na przeziębienie. Ja po prostu chciałem, jeżeli jest taka możliwość, kupić lekarstwo. Tu pozdrawiam serdecznie Ryszarda z Kampotu, tak? Bo mówię, rzeczywiście pokazał mi coś, co działa na przeziębienie. Więc wchodzimy i patrzymy. Chodź. Niestety misja nie zakończyła się sukcesem. Tylko tyle powiem. To jest kolejny sklep, w którym coś sprawdzam i sprawdzam, czy mają akurat ten rodzaj alkoholu, który akurat bardzo dobrze działa, ale niestety, niestety nie mają. No wejdziemy jeszcze do koreańskiego, ale mówię, tam to było, jeśli ja dobrze pamiętam, nie, to był chiński alkohol, to nie był koreański. No ale wejdziemy, jak jesteśmy tutaj, to już wejdziemy i zobaczymy. Dobra, wchodzimy, patrzymy. No i mamy tak, kolejny sklep, kolejna porażka. Nie wiem, no chyba się poddamy. No jak zobaczę jeszcze jakiś sklep w tym po drodze, to może się gdzieś zatrzymamy, ale mówię, to już nie jest pierwszy i nie jest drugi sklep. Ja nie wiem, skąd oni tam to mieli, ale no mówię, w Kampocie było, a w Siem Reap brakuje.
Jesteśmy w kolejnym sklepie. Zobaczymy, czy tutaj jest.
Znaczy tutaj zobaczymy, bo wiesz, ja specjalnie widziałem, że ma być sklep z chińskimi alkoholami. Nie wiem, czy tu będzie, bo tutaj wiesz, co Google powiedział, to zrobiliśmy, no. Chodzimy.
Taką ciekawostkę widzę. Gruszka w butli z alkoholem.
Ładna, ładna.
Ładnie to wygląda. Za $66. No i patrz, teraz ciebie trzyma.
Cześć. No teraz mnie trzyma, ale no i co? I się okazało, że to znowu nie taki sklep. Tutaj z ciekawostek, no jest to sklep raczej na tutejsze warunki z dość luksusowymi alkoholami. Taki w typowo europejskim stylu zrobiony, także mówię, to zupełnie, zupełnie nie to, czego żeśmy szukali. Lecimy dalej, ale chyba nie ma już dalej sensu jeździć po sklepach, żeby głupi alkohol kupić.
No, tak.
Chodźmy.
Nie wiem, jak to powiedzieć. Chciałam powiedzieć tylko tyle, że Marcin ma grzyba.
3. Widzę, że spotkał się to z dużym jakby zachwytem z twojej strony, bo nie widziałaś takich grzybów jeszcze.
Nie, wzbudziło emocje.
Ty bardziej rozumiem, jesteś przyzwyczajona do takich grzybków.
<laughs>
Dlatego też to takie też są.
Tak, takie maciupkie, takie widziałam.
Tak, są takie, ale też potrafią być takie, no grzyby.
Być takie, no.
No są różne takie grzyby.
No. No, jaki ktoś chce.
O! Chcesz podtrzymać?
Do wyboru, do koloru. Dziękuję bardzo.
No proszę bardzo. O patrz, mam jeszcze jednego.
<laughs> O, Marcinie, i do czego takie grzyby dodajesz?
Widzisz? Do patelni.
Ale to tak smakują jakoś grzybowo, czy nie smakują, czy...
Nie, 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 nie. Bardziej wiesz co, to jest coś pomiędzy marchewką a truskawką.
Aha.
Z posmakiem grejpfruta.
Fajnie, co? Nie, no słuchajcie, jak pieczarka.
Nie jak pieczarka, jak prawdziwek.
Tylko co? <laughs> Chcesz powąchać grzyba? <laughs> Alanie.
Ja mam akurat katar, jak...
Weź powąchaj grzyba.
Ale spróbuj, a nuż widelec. Umyć trzeba, co?
<laughs> Weź.
Niby grzyb, a serem daje.
Niby grzyb a serem, <laughs> tak? No nie wiem. No.
Ale fajne. Fajne, fajne, słuchajcie. Nie spodziewałam się takiego grzyba zobaczyć tutaj.
U mnie w domu można zobaczyć różne rzeczy, <laughs> jak się dobrze popatrzy.
Słuchaj, my jesteśmy bardziej kanałem rodzinnym. Nie słuchaj Marcina, który tutaj
Pokazuje mi grzyby.
promuje zachowania.
No co promuję, no? Grzybobranie.
No właśnie, no właśnie.
No właśnie, no właśnie.
Jest taki kanał, Paweł i Grzyby, zdaje się.
Jest,
Jest, jest.
No, Paweł, bardzo fajny Paweł jest i zna się na grzybach dobrze.
fajny, fajny gościu. A jakie fajne grzyby ma.
No i właśnie, co?
O,
Można robić kanał rodzinny i o grzybach mówić, bez podtekstów, a ty od razu.
a można.
Od razu.
Nie, ja tylko powiedziałam, że masz grzyba.
Wiesz, głodnemu chleb na myśli, prawda?
Ja tylko powiedziałam, że masz grzyba.
No, gdzie?
<laughs>
Nie ma czego.
Gdzieś by się znalazł pewnie.
O!
Jakiś tam maślak w occie.
No dobrze. No już nie będę taka wredna. Już nie będę taka wredna dla Marcina.
Tutaj mam coś, zagrzybiło mnie tu.
<laughs> Daję.
O! <laughs>
<laughs> Jest. Dobrze, słuchajcie, a chciałam jeszcze wam pokazać tak w tajemnicy coś. To zaraz muszę się wyłączyć i włączyć.
Pokaż. A co za tajemnica?
No właśnie, i to jest to miejsce, że właśnie sobie wchodzimy, idziemy do Marcina, ale patrzę tutaj na lewo. Samo tutaj wzrok mój padł na te pudełka. Słuchajcie. Mówi, że nie pije, ale skoro nie pije, to po co mu te 10 opakowań z 24 puszkami Kambodży? Daje myślenie, co? Ma swoje zadanie do wykonania.
To ja zamieszam, bo jest znaczona, tak?
Mieszaj.
Ale dodaliśmy grzybków jeszcze do tej sałatki.
Marynowanych, bardzo dobrych. Notabene.
Kambodżańskich. To nie są takie
W occie to nie są takie w kij pierdział.
zwykłe, to jest.
Tak to się mówi? <laughs>
Pierwszy raz słyszę określenie w kij pierdział, ale u mnie się mówiło w kij dmuchał.
Tak?
Ewa, ale
No dobrze. <laughs>
być może
Może się pierdzi, a może się dmucha. Kto to wie? Dajcie znać. <laughs> Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Miło
To
Dziękujemy, tak?
było.
my dziękujemy bardzo za pomoc. Cieszę się, że mogliśmy Was gościć. I mówię w imieniu swoim i Asi oczywiście. Bardzo dziękujemy.
I Dżunku nawet.
Nawet Dżunku.
O, ktoś przyjechał.
Tak jest. O, już coś po Was przyjechało.
O, jest!
Karoca.
Jest, patrz.
To.
Widzimy się jutro, jak rozumiem.
Jeszcze Dżunku musi mnie
Tak.
To jedźcie ostrożnie.
uściskać, tak?
No właśnie, ja za chwileczkę Wam pokażę, jak wygląda sytuacja w tej chwili na kuchni i
Dziękujemy.
Już mogę iść?
będziemy powoli chylili się ku końcowi.
Dziunku, zobaczymy się jutro. Tak?
No to bye bye.
No.
Bye bye.
Bye, bye. No.
A ryby jak nie było, tak nie ma.
Tak, słuchy
Słuchy głos.
głoszą, że ryba uciekła.
Nara.
Pa!
Do jutra.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Śpieszymy się.
Spieszymy się, tak. Chciałam powiedzieć, że spakowani jesteśmy.
I dużo innych dóbr mamy też i lecimy do Marcina.
Spakowani jesteśmy, mamy śledzie, mamy wszystkie różne dobra. Barszcz, chleb. Lecimy.
Prezenty, Ewa, nie zapomnijmy.
O, tak, tak, masz rację, tu prezenty są popakowane. Będziemy musieli wszystko zawieźć, także dzisiaj bierzemy tuk-tuka, ponieważ się nie zbierzemy ze wszystkim.
Tak, nie zbierzemy się, nie ma o czym mówić nawet.
Tak, lecimy coś ogarniać. Oczywiście mam włosy jeszcze mokre, więc chwila jeszcze pewnie musimy tutaj zostać i lecimy. Siedzimy teraz w czerwonym pokoju, jak przystało na święta Bożego Narodzenia.
No ja się to poczułem prawie jak święty Mikołaj już.
Tak?
Całkiem tak.
Patrzcie, choinki też mamy jakieś z przodu. Dwie nawet.
Matko jedyna. O, proszę, czerwone zasłonki, wszystko jest.
Tak? Wszystko czerwone.
Jak ma być.
I czerwona księżniczka. <laughs> No i tak jak mówiłam wczoraj, ryba się ewakuowała z tego oczka wodnego. Nie ma ryby. Była i nie ma. Podejrzenia padły, że może ryba wylądowała na świątecznym stole. Albo dopiero wyląduje, ale to nie jest potwierdzone. Natomiast tutaj widzę, że pływa piękny welon żółty, złoty. Tutaj Marcin ma swoje kuraki, ale ich nie widać, gdzieś się pochowały. Z takich właśnie rzeczy chciałam powiedzieć, że jadąc tym tuk-tukiem spotkaliśmy właśnie świętego Mikołaja. I święty Mikołaj mówi: słuchajcie, słuchajcie, no tacy byliście grzeczni w tym roku, że wam dam dużo prezentów. I jak widać, tutaj już się wszystko znajduje pod choinką. Tu są no nie tylko nasze prezenty, ale są jeszcze jakieś inne. Widocznie Mikołajów jest dużo więcej niż jeden.
No i tak, i święta Bożego Narodzenia, a tutaj mamy amok. Amok to jest właściwie tradycyjna kuchnia khmerska. To jest przygotowane na bazie kurczaka w liściach bananowca. Jest papryka z różnymi dodatkami warzyw i przypraw i jest dodawane też chili. Wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jeszcze tego nie próbowałam, ale bardzo lubię amok. Można robić z rybą i można robić z kurczakiem. I w takim garnku się to gotuje, ale ślicznie to wygląda. Podgląd jest i pieczone robione na parze. A liście bananowca są składane w ten sposób. Są po prostu zwijane w taką foremkę, taki talerzyk mały, miseczkę bym powiedziała bardziej. I spinany jest drewnianymi wykałaczkami. I później tylko idzie kurczak i amok. Wszystko, jeżeli chodzi o tradycyjny khmerskie dish.
Przygotowania do świąt w toku. Proszę bardzo, tu są już stoły rozstawiane. Jeszcze nam chyba krzeseł brakuje, ale powolutku, powolutku będzie. Goście jeszcze się nie schodzą. Na razie tylko wyrobnicy, którzy tutaj przygotowują te święta. O, widzę, Marcin poleciał na grubo.
Co tam robisz?
Liczę krzesła i coś mi nie wychodzi. Czekaj, bo nas ma być ile osób? 18 plus dzieci, tak?
20 dorosłych.
20 dorosłych? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
No to chyba tak wystarczy, a dzieci będą tam w mieszkaniu.
Ale mówię, że 20 dorosłych.
Nie, no chyba 18.
18. No to 18 to starczy, no.
Tam trzeba Marcina zapytać.
Nie, no Marcin akurat już wiesz.
Ty będzie jeden szczęściarz siedział, ma takie specjalne krzesło, patrzcie.
Czemu ma specjalne?
To specjalne krzesło to jest dla specjalnego tego, osobistości.
O, to już jest gościa.
Specjalna osobistość tu będzie siedziała.
No i jeszcze tam na końcu będzie nakrycie dla niespodziewanego gościa.
Tak. Ej, będzie się działo.
Ciekawe, czy wpadnie.
Ciekawe, czy wpadnie. <laughs>
Ewa usmażyła rybę. Jest trochę cierpiąca.
Tutaj jest... Co jest w tym? Do ryby po grecku? Marchewka i
Marchewka. Nie wiem, co Marcin tutaj smażył, bo...
pietruszka. No coś Marcin usmażył. Dobrze, ja zostaw, ja to zaraz pomieszam, myszko.
Ale tak, ale nie wiem, co smażył dokładnie, ponieważ nie wiem, jakie warzywa są tutaj dostępne.
Tak. No dobra, daj mi, zostaw to po prostu. Ja to zrobię, myszko.
Tak?
Tak. Sprawa wygląda tak, że się nie filmujemy na Wigilii za bardzo, więc nie będę tutaj filmował ludzi. Tak z daleka wam tylko pokażę, bo jest sporo osób, które się nie filmują, ale tak spędzamy Wigilię. Widzicie? Tam daleko jest stół, tu Adam przyszedł. I to wszystko. O, jakie tu się rzeczy dzieją. O, proszę bardzo. Jakiś święty Mikołaj się do Asi zabiera. Z daleka będę tylko kręcił, ale właśnie pojawił się Mikołaj. Proszę bardzo, właśnie pojawił się Mikołaj, który będzie rozdawał prezenty. Ja tego już nie będę filmował dalej, bo nie wchodzę z kamerą, bo wiadomo, że się nie filmujemy. Ale tu od tyłu chyba można. Ale idę, może i mnie, może i ja jakiś prezent wyłapię. Widzicie? Wigilia w toku, a myśmy nawet połowy nie zjedli. Nawet połowy się nie udało zjeść.
Nie, ale ja spróbuję tego.
Nie wiem, nie wiem. Może ludzie po pasterce dokończą, ale...
Tak, na bogato, to nie ma komu jeść, nie?
Na bogata, <laughs> to już jest koniec.
To już jest koniec.
No.
Tak.
Po pasterce jak zaczną pić wódkę, to może pójdzie, ale...
Tu jeszcze takie ciasto wjechało, murzynek. Tutaj niemieckie.
Ta.
German, very good.
Słuchajcie, wszystko, tu jest wszystko po prostu i... Wszyscy najedzeni. Ludzie, ludzie.
Aha, i nie wiem, czy pokazywałem, bo tutaj wiadomo, wszystko jest po grecku, ale tutaj barszcz i tam pierogi.
Znacznie.
Goście wychodzą. Zmieszczą się we dwóch na tym skuterze, czy nie? Jeden nałożył kask, drugi nie wiem co robi. Zawraca. A z tym ryżem to się dogadamy jeszcze, co?
Ja nie, to do Mańka. Ja nie biorę udziału, ja jestem kupcem tylko. Ja nie.
Czyli jakby co, to do Mańka po ryż.
Tak jest.
On ma dobre układy.
Tak jest.
Impreza zakończona, wszyscy się rozjeżdżają. Tam jeszcze ostatni goście, ale już stoły żeśmy posprzątali. A jutro będziemy kontynuować. Gdzie indziej, na grillu.